Cześć, witajcie bardzo serdecznie, ja jestem Matwiej, a to jest kolejny odcinek z serii Indie Game Time, a tym razem zagramy sobie w grę pod tytułem Hubris albo Hubris. Nie wiem, jak się dokładnie tą nazwę wymawia i zarówno nie wiem, o co w tej grze chodzi. Także idziemy na żywioł, spontanicznie zobaczymy, co tutaj uda nam się ciekawego znaleźć. Na początku... Czyżbyśmy byli w jakimś budynku, czy coś w tym stylu? Nie wiem. A da się tam spaść? Da się spaść. I co się stanie, jak spadnę? Umieram? Aha, po prostu spację daję i znowu jestem u góry. Dobra, także idziemy sobie dalej. Prosto przed siebie. Pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to oczywiście fajne cienie, które dodają tutaj dynamiki i całkiem fajnego efektu. Tak samo jak tutaj, wow. Całkiem spoko to wygląda. Nie jest źle. Moim zdaniem jest nawet bardzo dobrze, chociaż nie wiem, o co tu chodzi. Graficznie gra przedstawia się bardzo fajnie. Wow, nice. <clears throat> Dobrze, idziemy sobie po tych schodkach. Nie wiem gdzie. Okej. Można skakać, a można coś rozwalić? Jakąś ścianę albo coś w tym stylu? Wow, nawet są detale. Spoko. Dobrze, idziemy sobie do góry znowu. Będziemy tak się wspinać. I ciekawe, gdzie zejdziemy. Mam tu jakieś piętro. Chyba jesteśmy skazani na wejście tutaj. Opa. Wbijamy sobie i co tu możemy zastać ciekawego? Jakieś budowle, nie wiem. Takie śmieszne. Z każdej strony. Dobra, ale pójdziemy sobie dalej. W sumie ja bym chciał sobie tam gdzieś wejść na samą górę. Ale czy to jest możliwe? No skoczyć tu nie mogę niestety. Także idziemy sobie tutaj. Albo stąd tutaj hop. Nie. Wow, tego jest jeszcze więcej.
Opuszczamy sobie to miejsce i zrobi nam się czarny ekran. Ciekawe dlaczego. Halo, halo? Co się dzieje? Dlaczego mamy czarny ekran? Co nas porwało? Co nas wciągnęło do jakiejś... Nie wiem czego, ale mamy czarny ekran. Czy coś się stanie? Czy to już był koniec gry? <laughs> Jeżeli tak, to trochę lipa. Okej, wracamy. Sprawdziłem jeszcze raz tą szparę tam. Boże, jak to zabrzmiało. Sprawdziłem jeszcze raz tam, poszedłem i to samo się dzieje. Cały czas jest czarny ekran i nie wiem, od czego to może zależeć. No trudno. Najwyraźniej dla mnie ta gra nie jest stworzona, albo jakieś mam bugi, nie wiem, nie wiem sam. To chyba na tym skończymy ten odcineczek Indie Game Time. To była gra Hubris z przepiękną, mogę tak powiedzieć, oprawą graficzną, te cienie, te światła, normalnie super. To mi się bardzo spodobało. No i to będzie na tyle, także trzymajcie się, hej!
Maybe we fucked up.